jeden. Jazda! jeden lewy, trzydzieści. trzy prawy, plus kostka, lewą i hak prawy i szpila prawy i jeden lewy, asfalt, sześćdziesiąt. Lewą, dwa prawy, trzydzieści, szpila prawy, obieć od prawej, trzydzieści, dwa prawy, pięćdziesiąt. Kostka, trzy prawy, prawą do hak prawy, sześćdziesiąt. Nawrót prawy, czterdzieści. Hak prawy, plus, otwiera, zamyka, trzydzieści. Dwa lewy, do szpila prawy, obieć od prawej i dwa prawy, czterdzieści. Kostka, hak lewy, plus, otwiera, zamyka, trzydzieści. Nawrót lewy. Lewą, sześćdziesiąt. Jeden lewy, plus, otwiera, siedemdziesiąt. Lewą, dwa prawy i hak prawy, plus, otwiera troszkę. Wyjazd. Przez metę.